E, witajcie. Dzisiaj niedziela. E, trochę chcę pokopać, siedzenie w domu już mnie dobija. Więc wyskoczyłem chociaż na dwie godzinki na pole, ale oto taki widok. Wszystko zaorane. Następne pole też, które mam pozwolenie, też zaorane. Ale już jest po, po kopaniu. Tu jeszcze mam kawałek, rolnik nie zaorał, więc spróbuję coś poszukać. No ale jak mówiłem, tam już jest przygotowane pod siew, już nie będę wchodził. No i zobaczymy, może coś tu wejdzie. Było uszkodzone, ale może zawsze coś zostało. Także do pierwszego dołka. Hejka. No i mój pierwszy sygnał. Tutaj stoi samochód, a więc odeszłem dosłownie dziesięć metrów i mam tutaj, co to jest? Guzik? Tak, guzik jakiś, ale co to widzę? Kurczę, dziwny guzik. To jakby coś było na nim kiedyś. Nie wiem. Nie wiem, co to za guzik, czy to jest bardzo stary? Nie, chyba. Tak to wygląda. No idziemy dalej. No, następnym sygnałem okazał się znowu guziczek. Taki mały, już ten, ale standardowy tutaj, tu już, już ich wykopałem naprawdę bardzo dużo na tych dwóch polach. No idziemy dalej.
Tutaj znalazłem taką ozdóbkę. Taka szpileczka chyba była. Jakaś przypineczka. Tak to wygląda. No idziemy dalej. I niech mi ktoś powie, że nie opłaca się chodzić tam, gdzie się już chodziło. I mamy sreberko. Mamy chyba pół zylbergrosza. Nic na razie nie widać. Ale jak się oczyści, to będzie widoczne. Może już jest trochę wytarte, ale teraz na ten stan nic się nie zobaczy. Kurczę, wieje dzisiaj. Zimno. Ale po oczyszczeniu będzie fajna monetka. Idziemy dalej. Trzeci, czwarty dołek. Jak na razie fanty są. A mój pierwszy, piąty dołek, dołek. Tu coś jest. W grudce. O, co to będzie? Kula od muszkietu. Bo ciężkie dosyć. A, jakiś kawał ołowiu. Kula chyba. No idziemy dalej. Tu mi wyszedł taki, myślałem, że to drobinka jakiegoś metalu, jest jakiś stopek. Ale to jakieś ogniwo od czegoś okrągłe, nie wiem od czego to jest. Bardzo maciupkie to jest. To jest mniejsze od paznokietka. Nie wiem co to jest. Ale wychodzi coś. Są to sygnały zazwyczaj słabe, ale kopię wszystko i wychodzi. Po prostu minięte.
No i teraz jest okazja jeszcze tu trochę połuskać. Może coś fajnego jeszcze zostało. Tym bardziej, że nie ma już gdzie chodzić, gdzie chodzić, bo już rolnicy poza orywali swoje pola. No i trzeba będzie czekać teraz do żniw. Idziemy dalej. I tutaj następny sygnał, ale to guziczek jest. Tak. Guziczek, ale gładziutki. Idziemy dalej. Patrzcie się, z takiego błotka i wyszła jakaś monetka. Teraz zobaczymy, co to jest. Ale chyba cesarstwo. Tak mi się wydaje. Chyba tak, jeden fenik. Cesarstwo niemieckie. Tak. Powiem wam, że wszystkie sygnały, które miałem, to są bardzo śmieciowe. Bardzo niskie. Jeden fenik, cesarstwo niemieckie. E, stan kiepski. A to te, te, te wszystkie sygnały są tam naprawdę bardzo śmieciowe. Nie do kopania, ale kopię wszystko. I widać, opłaca się. Zawsze coś tam wychodzi. Mam już dwie kule od muszkietu. E, trzy guziki, ten kawałek czegoś tam, tą przypinkę. No i dwie monetki. W zasadzie żadnego śmiecia nie wykopałem. Jeszcze wykopałem dwie łuski. Jedna była e, bardzo głęboko, dawała jakieś tam znaki, ale nie dawała nic na I D. A druga była na wierzchu, to dzwoniło trochę, no ale resztę to były naprawdę bardzo słabe sygnały. Idziemy dalej. Tutaj mamy coś w grudce. Tak, tu jest. I co to będzie? Guzik? Guzik chyba. Nie, dziesięć fenigów. Chyba Weimarek. Albo Cesarstwo. Cynkowy to będzie już Republika Weimarska. Chyba tak mi się wydaje.
tysiąc dziewięćset siedemnasty, a więc e, to jest przed chyba no, w tysiąc dziewięćset osiemnastym Republika Weimarska powstała. No ale to już widać, że to druga wojna światowa, pierwsza wojna światowa, bo już robili z byle jakiego metalu te pieniążki. No idziemy dalej. Słuchajcie, nie wierzę, normalnie nie wierzę. Czy to ja tak uciąłem? Zobaczcie, co tutaj jest. I to jest kurde sreberko chyba. Ale kurczę, to jest chyba srebro. Leciutko przetrę. Kurczę, jaka śliczna moneta. Ale to nie jest srebro chyba. A może? Ciężkie jest? Kurczę. Jaki fant. I to jest srebro. I to jest srebrny talarek. tysiąc siedemset dziesiąty albo dziewiętnasty. I to jest sreberko. Kurde, jaki fancior. Kurde, z nosa leci. Czy to nie jest srebro? Kurczę, nie wiem. Zielona patynka. Ale mimo to jest fajna monetka. Kapitalna. Nie wiem, co to za moneta, ale... A może inaczej stanę. Wieje strasznie. Nie wiem, czy to będziecie widzieli, ale tak ona wygląda z tej strony. Tak wygląda z tej strony. Bardzo ładna moneta. Możliwe, że to jest sreberko. Kurczę. Idziemy dalej.
Tu mamy znowu okrągłość jakąś. Ale to będzie cynkowe. Cynkowe chyba dziesięć fenigów. Tak. Cynkowe dziesięć fenigów. Pierwsza wojna światowa. Tak to wygląda. Który to rok? Tak samo tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. O, cynkowe. Wiadomo dlaczego. Idę tutaj tym skrajem, gdzie jest zaorane, a gdzie jest droga. I tu wszystko wychodzi tutaj. Tamta monetka i teraz ta monetka. Idziemy dalej. Taki guziol wyszedł teraz wielki. Chyba guziol to jest. Chyba tak, tak. Ale wielki. Wielkie guzisko. No idziemy dalej. Zobaczcie, tutaj w grudce, ale to jest dziesięć fenoli. Cesarstwo. dziesięć fenigów, Cesarstwo Niemieckie. Tak to wygląda. Idziemy dalej. I tutaj wyszło dwa fenigi. Cesarstwo Niemieckie. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. Tak to wygląda. Idziemy dalej. Tutaj wyszła klamerka taka. Nie wiem co za klamerka. Może być wojskowa, ale powojenna. Albo wojenna. No idziemy dalej. Tutaj znalazłem taką ozdóbkę. Wyczyściłem. Z tej strony tak wygląda. A z tej strony są tak jakby dwie szpileczki. Gdzieś to się przypinało do odzieży, do ubrania. Fajna znajdka.
Malutkie. I znowu był bardzo śmieciowy sygnał. Zastanawiam się, czy by kopać go, jakbym normalnie tu nie, nie był tu jeszcze. No idziemy dalej. Ja już do samochodu dochodzę. Ten kawałek jeszcze mam i będę kończył. Mam tu sygnał w dziurze. Jest jakaś monetka, ale nic nie widać. Nic kompletnie nie widać, ale to jest cynkowe. To podejrzewam, że jakiś Weimarek albo, albo drugowojenny Adolfik był. Nic nie widać kompletnie. Dosyć głęboko. Idziemy dalej.